Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się ciągiem geometrycznym. Na początku zajmiemy się tak zwanym pewniakiem maturalnym, zadaniem, które się pojawia niemal rok w rok. Tymczasem zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mamy właśnie to zadanie przed sobą, to jest zadanie z maturki z maja z dwa tysiące siedemnastego roku. I co tutaj mamy dane? Mamy dany trzywyrazowy ciąg geometryczny. I jeżeli macie taką sytuację, tutaj trzywyrazowy, no to już wiemy, że to są sąsiednie wyrazy. Zatem będziemy korzystali z zależności na sąsiednie wyrazy ciągu. Jak to działa? Że środkowy wyraz podnosimy do kwadratu i to jest po prostu równe dwadzieścia cztery razy a minus jeden. Czyli sobie to wymnożymy, tutaj trzydzieści sześć, sześć razy sześć i mamy dwadzieścia cztery a. Wychodzimy z nawiasu i mamy dwadzieścia cztery. Zamieńmy sobie strony, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Zdecydowanie lepiej, jak ta niewiadoma jest po lewej stronie. I dwadzieścia cztery a sobie zostawiamy i przenosimy sobie dwadzieścia cztery na drugą stronę. Zatem co się okazuje? Że dwadzieścia cztery a jest równe po prostu sześćdziesiąt i obustronnie dzielimy sobie na dwadzieścia cztery. Nie wiecie, jak zapisać? To na kresce ułamkowej są dwie drogi. Możecie sobie skrócić albo możecie zobaczyć na kalkulatorze, ile to wynosi. A to wynosi dokładnie dwa i pół, więc mamy odpowiedź pięć drugich, czyli odpowiedź A. I to byłoby na tyle w tym zadaniu. Przechodzimy sobie do następnego zadania. To jest zadanie dokładnie tego samego rodzaju, tylko że tutaj będziemy mieli zdecydowanie więcej przekształceń. Nasz środkowy wyraz ciągu to będzie dwa iks dodać trzy. I Wy chcecie cały spotęgować, więc bierzecie go sobie w nawias. Po drugiej stronie równania mnożymy pierwszy, czyli x przez trzeci, czyli cztery iks dodać trzy. I tutaj mamy do czynienia z tak zwanym wzorem skróconego mnożenia, czyli mamy a dodać b do kwadratu, to jest równe a kwadrat dodać dwa a b i dodajemy sobie b do kwadratu. Zatem podnosimy sobie dwa iks do potęgi drugiej, dodajemy sobie dwa razy a i razy b, czyli mamy coś takiego, i dodajemy b do kwadratu, czyli trzy do potęgi drugiej. I wymnażamy sobie przez nawias, będziemy mieli cztery iks do kwadratu dodać trzy iks. Zatem przerzucimy sobie wszystko może na jedną stronę, zobaczymy, jak to się nam ułoży, wyklaruje. Dodajemy sobie dwanaście iks i dodajemy dziewiątkę, ale odejmujemy minus cztery iks kwadrat i odejmujemy trzy iks. I to jest wtedy równe zero. Co robimy? Upraszczamy, redukujemy wyraz podobny, x kwadrat się uproszczą, dwanaście iks odjąć trzy iks daje nam to dziewięć iks. Przerzucamy na drugą stronę i mamy minus dziewięć i dzielimy sobie na dziewięć. Zatem x jest równy minus jeden. Jak brzmiało polecenie? Trzeba obliczyć pierwszy wyraz naszego ciągu.
Pierwszy wyraz naszego ciągu to jest po prostu x, więc od razu zaznaczamy odpowiedź D. Przechodzimy sobie do kolejnego zadania. Przed nami zadanie, gdzie mamy dany trzeci i czwarty wyraz, a naszym zadaniem jest obliczyć po prostu pierwszy wyraz. No to tak, no to co sobie robimy? Robimy sobie w taki sposób, że jest pewien wzór, którego nie ma w karcie wzorów, a warto go znać. W jaki sposób oblicza się Q? No bo tak naprawdę od naszego Q zależy, jak ten ciąg geometryczny będzie wyglądać. I mamy coś takiego. A n dodać jeden dzielimy sobie przez A n. Mamy takie coś. I jak wygląda sprawa? My mamy czwarty wyraz i mamy dany trzeci, więc aby obliczyć Q, wystarczy podzielić czwarty wyraz przez trzeci. Więc robimy tak, dwie trzecie dzielimy sobie na jeden, a to nam daje po prostu dwie trzecie. I co można dalej zrobić? Dalej możemy sobie wykorzystać wzór na enty wyraz ciągu. Dlaczego akurat tak? Bo w tym wzorze jest A jeden i w tym wzorze jest Q. I bierzemy sobie na przykład A trzy. To nie ma znaczenia, który weźmiemy, tak by się rozwiązało i tak. Podstawiamy sobie do tego wzoru to, co wiemy. No za dużo nie wiemy, ale znamy na przykład Q. Podstawiamy sobie Q i Q to będzie trzy odjąć jeden. I teraz tak, A trzy. Co to jest A trzy? No to my znamy A trzy, jest podane w zadaniu, to jest po prostu jeden i mamy A jeden razy, to byłoby dwie trzecie do potęgi drugiej. dwie trzecie do drugiej to byłoby cztery dziewiąte. I robimy sobie coś takiego. Dzielimy sobie obustronnie przez cztery dziewiąte, albo jak wolicie, pomnożymy sobie razy dziewięć czwartych, wtedy by się totalnie uprościły te ułamki. I mamy dane A jeden. A jeden będzie równe dziewięć czwartych. Mamy taką odpowiedź? Rzecz jasna, że mamy, to jest odpowiedź D. I ruszamy sobie do kolejnego zadania. Dany jest ciąg geometryczny, w którym spełniony jest taki oto warunek. I to nie jest jedyny warunek, że tylko A pięć przez A trzy to jest jedna dziewiąta, ale kolejnym takim warunkiem dosyć ważnym jest to, że Q jest dodatnie. Dlaczego? Dlaczego Q jest dodatnie? No bo wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie. Gdyby Q było ujemne, to wtedy ten, ten ciąg byłby taki naprzemienny. Raz dodatni, raz ujemny, raz dodatni, raz ujemny wyraz. I teraz robimy sobie coś takiego. Przekształcamy sobie, mnożymy na krzyż, czyli mamy A trzy razy jeden to A trzy i dziewięć razy A pięć to dziewięć A pięć. Taką oto informację tutaj w tym zadaniu mamy. Co trzeba policzyć? Trzeba policzyć iloraz Q. I teraz tak, jeżeli zachodzi taka zależność, to tutaj zapiszę ją, przypomnę Wam, jeżeli nie Q n plus jeden, tylko A n plus jeden podzielić przez A n i to jest równe nasze Q, to generalnie zachodzi coś, zachodzi coś takiego. Tego też nie ma w karcie wzorów. A n plus K przez A n to jest równe Q do potęgi K tej. I teraz tak, co ja mam na myśli? To nasze K to jest ta różnica między miejscami wyrazów. Jeżeli mamy A pięć i A trzy, to różnica wynosi dwa, bo A pięć znajduje się o dwa miejsca dalej. I tutaj by to zadziałało w taki sposób, że tutaj sobie rozpiszemy może.
A pięć przez A trzy tak naprawdę to by było równe Q do potęgi drugiej. I teraz co my z tym zrobimy? No to sobie to jakoś tam wykorzystamy i tutaj mamy coś takiego. W miejsce A pięć nic nie podstawiamy, ale w miejsce A trzy można podstawić sobie dziewięć A pięć. I to jest równe Q do potęgi drugiej. I te A pięć nam się skracają i mamy coś takiego. I zostaje nam tylko coś takiego. Q do potęgi drugiej jest równe jedna dziewiąta. I my sobie powiedzieliśmy, że Q musi być większe od zera, więc od razu możemy sobie zapisać rozwiązanie, że Q to jest jedna trzecia, a taki wynik rzecz jasna mamy i to jest odpowiedź A. Przechodzimy sobie do kolejnego zadania. Tutaj mamy dany ciąg geometryczny i spełniony jest taki oto warunek, że A cztery jest równe trzy A jeden. I moja rada jest teraz, moja rada jest teraz taka, żeby wykorzystać wzór na enty wyraz ciągu, czyli sobie wykorzystamy ten wzorek, który jest na tym pierwszym miejscu. I co my będziemy robić? Podstawiamy sobie to, co wiemy. No wiemy tylko tyle, że n wynosi cztery, ale zawsze coś. Q minus jeden. I teraz zrobimy sobie takie coś. W miejsce A cztery podstawiamy sobie trzy A jeden, to jest tak jakby informacja z zadania, więc ją wykorzystujemy i przekształcamy tutaj dalej równanie. cztery odjąć jeden to trzy. I obustronnie dzielimy sobie przez A jeden i wtedy te A jeden nam się uproszczą. I Q do potęgi trzeciej jest po prostu równe trzy. Jak się pozbyć tej trójki w tej potędze? Po prostu trzeba sobie spierwiastkować trzeci, względem trzeciego stopnia i wychodzi, że Q to jest równy pierwiastek trzeciego stopnia z trzy i mamy taką odpowiedź. To jest odpowiedź C. Jeszcze tak właśnie odnośnie tego zadania, to mogę powiedzieć Wam tyle, że kiedy macie tutaj jakiś problem z wykorzystaniem wzorów, macie do dyspozycji trzy wzory. Wzór na, sąsi- na sąsiednie wyrazy, tutaj to nie zachodzi, wzór na sumę niepotrzebny, to pozostaje Wam już tylko metoda dedukcji, zostaje jeden wzór, czyli wzór na enty wyraz i go wykorzystujecie. To jest kwestia wykorzystania odpowiedniego wzoru. Przed nami mamy zadanie ostatnie, zadanie naprawdę ciekawe. Mamy dane tutaj poszczególne wyrazy ciągu i trzeba znaleźć wzór na enty wyraz ciągu. Co to znaczy wzór na enty wyraz? No to tutaj musimy zapisać sobie wyrażenie z tego entego wyrazu, czyli mamy tutaj A N, to jest równe A jeden razy Q do potęgi n minus jeden i trzeba je zapisać w postaci jak najbardziej uproszczonej, ale tutaj na spokojnie myślę, że sobie damy radę. I teraz robimy sobie coś takiego. A jeden już znamy, ale nie znamy Q. I Q, tutaj sobie przypomnimy ten wzorek, to jest A N dodać jeden przez A N. I teraz tak, Jak to tutaj zrobić? No to robimy sobie w taki oto sposób, że a n dodać jeden. Wykorzystamy sobie może czwarty, tutaj cztery pierwiastki z dwóch, czyli trzeci wyraz i podzielimy sobie przez a dwa, czyli przez dwa pierwiastki z dwóch. Bo to Q wygląda bardzo ładnie. Tutaj jak to się uprości, zostanie tylko cztery podzielić na dwa, czyli zostanie dwa. I podstawiamy sobie do tego wzoru na a n. Za n nic nie podstawiacie, bo chcecie mieć wzór na taki dowolny wyraz ciągu. A jeden znamy, to jest pierwiastek z dwóch i tutaj mnożymy sobie przez dwa do potęgi n minus jeden. I teraz zrobicie sobie coś takiego. Pociągniemy sobie to wyrażenie, tutaj to działanie. Dwójeczkę sobie pod pierwiastkiem zapisujecie jako dwa do potęgi jedna druga i mnożymy sobie jako dwa do potęgi n i tutaj sobie odejmujemy to jeden. I teraz tak, tutaj mamy takie działanie mnożenie potęg o takich samych podstawach, dwójeczki nam się zgadzają, więc sobie wrzucamy to w taki oto sposób. jedna druga dodać n i odjąć jeden. Uporządkujemy sobie oczywiście tę jedną drugą i minus jedynkę i mamy n odjąć jedna druga. I mamy coś takiego. No to tak, jak tutaj sprawy się mają? No to sprawy się mają w taki sposób, że jak macie odejmowanie tutaj w wykładniku, to macie takie działanie. To macie tak naprawdę, tak naprawdę macie tutaj dzielenie i to jest coś takiego. Mamy takie oto wyrażenie. I co my robimy w związku z tym dalej? dwa do potęgi n tej sobie przepisujemy, a co tam na, na dole się zadzieje? To jest właśnie ten pierwiastek z dwóch. Tutaj mamy coś takiego, szukamy odpowiedzi i widzimy, że jest to odpowiedź B, a to kończy nasze zadanie. To było ostatnie zadanie z naszego zestawu. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, że tutaj zrozumieliście, jak to wszystko działa i zachęcam Was gorąco do zaglądania na mojego Instagrama, na Facebooka i do pisania komentarzy. Tymczasem Was pozdrawiam serdecznie i do miłego zobaczenia w kolejnym materiale.